Jesteśmy dzisiaj na budowie pod Stodoły pod trzema wierzbami. Co będziemy dzisiaj robić, Andrzeju?
No dzisiaj kończymy niekończącą się historię, czyli budowa domku. Dzisiaj
Punkt pierwszy.
punkt pierwszy to jest dokończenie napowietrzenia kanalizacji. Przy użyciu tej właśnie mufy wydłużymy to, co ostatnio robiliśmy.
Pokażemy. Chodź, zobaczymy, pokażę, co mamy zrobione już. Ostatnio nie robiłem. Tu mamy zrobione odpowietrzenie do kanalizacji. Od naszego kibelka wchodzimy naszymi schodami ostatnio skręconymi na naszą antresolę, z której zobaczycie piękny widoczek.
Tak.
Okej, kontynuuj.
Czyli tak, tutaj. Dobra. To jest napowietrzenie kanalizacji, rura FI75, a to są rury FI125 już wentylacyjne. Ta będzie wentylować nam kuchnię, salon, a ta będzie wentylować łazienkę. I oby to wystarczyło, żeby ten domek tutaj odpowiednio cyrkulował. Jak nie, to będziemy robić dziury w ścianach.
<laughs> I robić rekuperacyjne.
Rekuperacyjne, dokładnie.
Rekuperacyjne dziury w sąsiadach, tak.
Dokładnie.
O ile będzie taka potrzeba.
No i tu mamy takie rury wentylacyjne. To jest 225 na 50, nie, 220 mm na 55. Trochę mniej miejsca zajmują. One będą podwieszone pod sufitem zabudowanym. Tu zobaczcie, mamy takie kształtki rozmaite. Drogie jak cholera. Drogie jak cholera. Jeżeli macie inny patent, to go wykorzystajcie, bo ten patent jest zajebiście drogi. Takie kształtki kosztują kupę kasy. Nawet na Allegro są mega drogie. Tak, no o, taka kształtka.
Co jeszcze dzisiaj będziemy robić oprócz wentylacji?
Musimy rozprowadzić kabel alarmowy. Od tej tu będzie centrala alarmowa, więc od tej centrali do każdego punktu, gdzie będzie kontaktron lub czujka ruchu, musimy poprowadzić kabel alarmowy. Zaczniemy od wyprowadzenia kabla na zewnątrz, czyli do syreny sygnalizacyjnej. A ostatnia rzecz to elektryka, czyli doprowadzenie kabla do przepływomierza. Nie, przepraszam. Zbiornika przepływowego, tego ogrzewacza wody, podgrzewacza przepływowego, sorry.
Tak.
Musimy doprowadzić kabel do wentylatora, kabel do ogrzewania podłogowego, kable na ściance kuchennej i jedno gniazdo jeszcze w sypialni. To wszystko. I jedziemy do domu.
Okej, to dokładnie. Pokażę wam, jak wygląda z góry widok przez nasze okienko. Tam sarenki chodzą. Dzisiaj nie widzę, ale rano na pewno były.
I zabieramy się do roboty.
Chodź na tu szwagier.